I can really use. I can really use. I really talk to someone to talk to, talk to, talk, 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 talk. I can really use.
Samochód był rozebrany do gołych blach, było wszystko z niego powyciągane. Były pokupowane do niego jakieś tam profile, pierdołki, progi, blachy, żeby po prostu ten samochód był zdrowy od dołu, żeby już tych problemów nie było. Jest wzmocniony rozpórkami, zastrzałami, żeby ten silnik się trzymał, żeby buda nie pracowała. Ponieważ Golfy dwa mają to do siebie, że buda bardzo w nich pracuje, już tym bardziej z takim ciężkim silnikiem. No pewnie gdyby moim samochodem była Honda, to bym pewnie Hondą jeździł, chociaż wypluję te słowa i bleh. <laughs> Nigdy w życiu.